E, siemano, to kolejny film o e, pani F. Kozłowskiej. No to mucha mi tu lata, mam nadzieję, że jej nie słychać. No to, to będzie takie ogólnie bardziej o tej, o, o, ty, o tej kanale, tak, o tym kanale niż omówienie tak um, jakiegoś konkretnego filmu. No to wiesz co? Pani F, no, no muszę to po prostu powiedzieć, no. Wydaje się tępa, no <laughs> przepraszam, ale no po prostu widać u niej no duże braki wiedzy. Wiedzy, no. Nie wiem, że taki film, dlaczego nie chcę, dlaczego nie chodzę na pogrzeb ani coś tam. No to mówię, że ona nie chce, żeby jej robił pogrzeb, bo chyba, bo przecież żadne zwierzę tak nie lubi. No. Wie pani, co robią słonie? Tak, tak, słonie mają własne pogrzeby, tak! Ciekawostka. Albo też inny film, co promuje jej książkę. No, nie będę omawiać, bo było tego filmu takie obciąganie sobie ptaka, czy bardziej muszelki. O! To po prostu ona, pani nie, nie do końca czymś instynkt. Przeczytam jej, jej definicję z Wikipedii. A, instynkt. Instynkt. Dyspozycja biopsychiczna, która powoduje, że osobnik w nią w zachowuje się w zachować w określonym tak, względem do wykonania czynności, to, to wyczulony do, do jego przeczytania. Powiem, czy to no, nauce cholerna mu, mucha teraz musi mi kurwa mać latać. Dobra. Zachowuje się jest różne definicje, a zainteresowania, które nie są wynikiem świadomego namysłu. W etologii instynkt definiuje jest jako wzgląd dziedziczna zdolność zwierząt, łącznie z, z człowiekiem, on przez popędy.
Kierowcy lub przez bodźce zewnętrzne, do skóry konieczne lub do trwania gatunków. W zachowaniu instynktowym biorą udział reaktory, na przykład ruchowe, na przykład takie jak składanie przygotowawcze, apetencyjne i końcowej, zachowanie zaspokajające, zachowanie konsumpcyjne, które wyznaje się przez klucz konkretny bodźce, jako mogą się pojawić niż bez niego jako działania opustowe, mogą pojawić się przez żołądź i zachowanie innego niż efektem pocierania twarzy, czy to jest inne ciała podczas ucieczki. No, nie wiadomo, czy to definicji. Przykład, o, przykładowy instynkt pokarmowy, pobieranie wody, zapobieganie swoim swoim oddechowym. Pielęgnacja ciała, roz, z, czy opieka nad potomstwem, sen. No tak, i ma dość szeroką definicję, no ale i powiedzenie, że ludzie, że ludzie tacy nie mają instynktu, to to słowo bullshit. Przepraszam, że nie umiem to powiedzieć bardzo bardziej elokwentnie, lub przynajmniej po polsku, ale no, bullshit. Plus... Um, a, dobra, nie, nie umiem przechodzić pomiędzy tematami. No to widzę, że P N F nie lubi koncept to, że człowiek to coś więcej niż zwierzę. No, no ten koncept to właśnie to jakaś ile coś takiego ma lat, bo w, w dużych religiach, teraz naukowych, kurde, i w jakiejś filozofii, tak, więc, więc chyba nie da się określić, kiedy pierwsze zostało to powiedziane lub napisane. No, no bardzo, bardzo nie lubię tej, tej tezy, no. Tak, ale nie wiem. Ogólnie nie, nie takich tez jak takich, nie tylko konceptów, jak edukacja, edukacja, um, kultura, człowiek to dosyć więcej niż zwierzę, tylko instynkty.
No i pewnie jeszcze inny by się znalazł, nie? Nie wiem. No jeszcze, no ogólnie to czasami wierzę, wielu rzeczy pani F nie rozumie do końca. Co i czasami jej po prostu brakuje, no, rzeczy z pierwszych klas podstawówki. Psz. Nie wiem, na przykład to była taka afera, że ona się chwaliła, że będzie żarła muchomordy, no. Mordwy i, i ona nawet nie zrozumiała, dlaczego się zrobiła tego, z tego afera, no. E, no. No, to będzie tylko afera, bo e, baba promuje jedzenie kurwa trujących grzybów. Dlatego się zrobiła afera, no. Wiem, to jest stare, ale tak tylko na bok. No i coś... O, no i też nie wiem, czym są kurwa oparzenie słoneczne. Takie rak skóry, tak. Osoby z taką jasną karnacją mogą się nabrać raka skóry. I umrzeć! Jaki będą... No tak, bo ona bez nimi krył z filtrem, bo... Bo... Bo, ża- bo żadna istota na ziemi się nie broni przed słońcem, a, a takiego wała rośliny mogą się też poprawić słońcem, bratku. E, wie, przecież zwierzęta na pustyni to ewoluowały w sposób, żeby nie zdechnąć z tego gorąca. No ale jak będzie się tak opalała plackiem nago, co chyba liczy by nieobliczalny wybryk, I guess. <clears throat> I no to no, to będzie prawdziwy cud, jak ona, jak ona nie zdechnie właśnie na tego raka skóry. Znaczy, ja nie mówię, że jej tylko życzę, tylko mówię, że to jest, że może się nabawić. Zawsze mówię, że ma bardzo jasną karnację, no. Ja sam, ja sam mam dość jasną karnację, no ręce mam dość takie opalone. No i... Ech. Brak słów, po prostu brak kurde słów. Uf, cholerna mucha. No nie wiem. Też... A propos, no to... Że... A, to też pani wie, jak... No, nie, niech... Czy pani chce, to nie, to dziecko tak bez żadnej edukacji domowej, no w kurze nie żadnej, to dziecko może zostać albo niewolnikiem, albo menelem. Ewentualnie się przerzucać z jednego na drugie. No, no tak, no edukacja jest, no jest w tych czasach ważna. No, Ale nie no. Ale no. Ale no. Powtarzam się, no powtarzam końcówki cholerka, no. Ta, albo przy książkę, którą pani miała w swoim filmie, że, no, że ona była, że ten chłop, on też był po jakichś tam studiach, on z Kadują, który też był po studiach, więc e, więc oni byli po edukacji, to wyższej, kurwa mać. Przepraszam, że przeklinam. No. Ta. No i też po tej książki, że nie powinno się robić drugiego dziecka, kiedy to pierwsze ma siedem lat. Bo to przemoc, to... No jakby... Dobra, to takie bardzo zaokrąglenie, bo jakby nie da się powiedzieć, ile, ile żyje człowiek. Wiek, no więc powiedz to siedemdziesiąt lat. Tak, to jest gdzieś około tego. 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 Oczywiście każdy, każdy umrze w innym wieku. Wieku. Ale wiecie, o co chodzi. Tak po prostu takie zaokrąglenie. siedemdziesiąt lat. Gdzie wiek dorosły, wiek osiemnasty. No i, i siedem lat to po prostu matka musi się tym zajmować jak niemowlęciem. E? Znaczy, przecież środki, przecież każde zwierzę na świecie to uczy swoje młode te od narodzin samodzielności. No. No, no. E. Jak tego... Ta, nie... Ta, ta, a siedem osiemnaście, no to dość dużo. Też. Taka kolejna kwestia. Pani F lubi się nazywać dziką. Nie. Dzieje się to słowo, znając definicję słowa dziki, dzika w języku polskim, ale choć może pani F jest taka dzika, że ona się nie przejmuje zasadami języka polskiego. Nie wiem, dlaczego tak dziwnie powiedziałem. Ale no, może, może to dzika, że się sobie polskiego nie przejmuje, no, okej. Tak. Czy mam jeszcze coś do powiedzenia oprócz yy, tego, że ta mucha mnie niesamowicie wkurwia? To chyba nie, dobra, idę ją zabić parą śmieżeki.